Cześć, witajcie, z tej strony Falcon, to jest Overwatch, a dzisiaj zagramy m.in. D.Vą. Między innymi ponieważ, jak wiecie, od paru filmów z Overwatch nie stosujemy już taktyki, że przez cały film gramy jedną postacią, tylko staramy się dostosować do tego, co akurat jest potrzebne w zespole. Ale no z reguły na początku meczu można wybrać, czym rzeczywiście będzie się chciało zagrać. Jak widzimy, mamy tutaj jakąś symetrę. Symetra też się pojawi, być może już dzisiaj w drugim meczu, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Grałem sobie przez chwilę Symetrą <clears throat> w poprzednim meczu i powiem wam, że naprawdę jest to kolejna postać, która może dać naprawdę całą masę satysfakcji. Taki też mały tip. Skoro już mówimy o Symetrze, w tych miejscach tutaj, wszędzie gdzie macie krzaki tak naprawdę, możecie ustawiać wieżyczki. I to jest całkiem mocne. Tutaj w ogóle jakie lusterko. To jest całkiem mocne, ponieważ przeciwnicy jakby nie spodziewają się z tego z reguły, ale to jeszcze nie jest tak mocne jak bug, który spotkałem dzisiaj na Dorado. To była masakra, ponieważ jak pewnie kojarzycie, gdzieś przed drugim punktem na mapie Dorado jest taki mościk, chciałem powiedzieć, most. Jest taki most nad miejscem, w którym przejeżdża payload. I wszystko spoko, tylko problem jest w tym, że może na podstawie tego pokażę, tutaj mamy taki ala most. W tym miejscu, na takim właśnie łączeniu, o, włączymy może już HUD. Na takim właśnie łączeniu, można ustawiać tam, można ustawiać wieżyczki symetry i to jest bardzo, bardzo mocne, naprawdę. I to nawet nie chodzi o to, że to jest mocne po prostu, dlatego że ludzie się tam nie spodziewają tego, tylko nie jestem pewien, ale chyba nawet nie da się zniszczyć tych wieżyczek w tamtym miejscu. Także naprawdę nic ciekawego i... Znaczy nic ciekawego, nic przyjemnego bym powiedział i życzę wam, żeby nie zdarzały wam się tego typu bugi. Znaczy bugi, tego typu symetry, które wykorzystują właśnie takie błędy. Wow, bardzo mało mi obrażeń zadał ten Winston jak na tak długie rażenie piorunami. Mamy ultimate'a, fajnie, fajnie. Będziemy go trzymać, postaram się nie stracić mecha w tym czasie. No i zobaczymy, jak tutaj okazja wygląda, czy warto użyć tego mecha. Nie, na razie nie. Więc staramy się generalnie nie stracić mecha. No, w jednym zdaniu tyle razy powtórzyłem mecha, że ja pierdzielę. Maszyny. Staramy się nie stracić maszyny, ponieważ w momencie, w którym ją stracimy, to z tego co wiem, bodajże zresetuje nam się cooldown na ultimate. Będziemy musieli od nowa go ładować. Także dosyć średnio. No, trochę nam się przebijają.
Wow, no i straciliśmy mecha. Fuck. Fuck, mogłem już wlecieć, szczerze mówiąc, gdzieś na środek punktu. W ten sposób, jakbyśmy go wykorzystali, ja tak naprawdę mógłbym w tym momencie umrzeć nawet. Nie byłoby z tym żadnego problemu, ale podstawowy błąd, jaki zrobiłem... O, dobra, teraz mamy ładne combo. A, i tak mam ulta. Okej, okej. Więc tak to działa. Też jest bardzo w porządku. Jak najbardziej propsuję. Tu chyba jakiś Winston właśnie. Cześć kolego, my się chyba lubimy. O, użył ultimate'a. Dobra, w końcu go zabili. Okej. Tutaj też zabiliśmy, jeszcze tylko smuga została. Aj, no i... No i znowu to samo. Znowu straciliśmy. Niepotrzebnie, szczerze mówiąc, ale okej, w sumie jeśli ma smuga marnować ultimate'a na jakiegoś mojego mecha, którego zaraz naładuję, bo jak wiecie lub nie, bardzo szybko ładuje się ten mech. O! O! Niedobrze. No w tej postaci Winston zdecydowanie więcej może mi zrobić i obawiam się, że niestety zniszczą, o ile już tego nie zrobili, teleporter. No i to będzie ciężkie bardzo, ale postaram się tam jeszcze wlecieć na ulcie. Postaram się tam wlecieć na ulcie. O, pięknie. No, wyjazd stąd. Poszedł. No, świetnie. Świetnie rozegrane, naprawdę. Ech. Dobra, mam nadzieję, że chociaż odrobinę czasu kupiłem tym. No chyba tak, jakoś z tego co widzę, nasi udało im się odbić. Także wracamy do gry, jak to mówi D.Va. Nie było to najlepsze, szczerze mówiąc. Nie wiem, czemu się wbiłem w tamto miejsce, wiedząc, że zaraz umrę przy wybuchu. No ale zrobiłem to, no i cóż. Chodź tu, Hanzo. No. Okej, mamy teleporter, o czym już pewnie wiedzą. Dobra, zabili. A i tu się cofnęła smuga. Pobijamy mu te tarcze, niech.
Okej. No i został tutaj Winston. Winston, który zniszczył nam teleporter, ale chyba dokładnie udało nam się wygrać. Nawet Genji nie zdążył tutaj jeszcze wbić. Już macha tym mieczem na sam koniec, ale to mu nic nie da, bo mamy zapewnione zwycięstwo. Całkiem ładny mecz, muszę powiedzieć. Całkiem fajne zgranie naszego zespołu. Bardzo mi się podobało to, że trzymaliśmy nasze ultimate'y. Poza mną, ja tu tak trochę dałem ciała, szczerze mówiąc. Ale super było to, że zostawiliśmy, znaczy mój team zostawiał ultimate'y właśnie na takie kluczowe momenty w obronie. I kiedy po prostu palił nam się grunt pod nogami, oni wszyscy używali tych ultimate'ów, no i wiadomo, nie było opcji, żeby przeżyć, nie? Taki ultimate Hanzo robi swoje. Okej, damy plusika Symetrze. Symetra jest zawsze mega przydatna, o czym się przekonałem w poprzednim meczu. No i co? Zapraszam was zaraz do kolejnej rozgrywki. Także jesteśmy w drugim meczu w ramach tradycji, spotykamy się na wieży Lijiang. No i zagramy z Soldierem 76. W tych czasach wszyscy jesteśmy żołnierzami, to jest znane powiedzenie tego oto bohatera. Mamy już jednego Soldiera w teamie, ale myślę, że to nie przeszkadza. Soldier to jest jedna z tych postaci, które mogą się całkiem nieźle sprawdzać w parach. Także okej, póki mamy supporta, póki mamy tanka, to nie widzę przeciwwskazań, żeby zagrać właśnie żołnierzem. No i tak, mieliśmy plan zagrać tym bohaterem... Oj, ale mi przycięło. Mieliśmy plan zagrać tym bohaterem parę odcinków temu, bodajże w poprzednim, także nie tak do końca parę, ale to mi się nie do końca udało. Tak strzelimy na pałę trochę. Na pałę trochę. O, ale ich osłoniła. Wow! Mają zarąbistego jakiegoś snajpera. Widzieliście to? Ja ledwo przebiegłem. Od razu dostałem... Oh shit. To jest chyba w dzisiejszym filmie zobaczymy wdowę, o której mówiłem w jednym z poprzednich, tam już nie pamiętam którym gameplayu. Witamy kozaka w Overwatch. Trzeba ją złapać, wiecie, gdzieś tutaj z tyłu pewnie. Oh shit. Dobra, przeładowałem trochę. Gdzieś tam uciekniemy. Mają już 10% na punkcie. Serio? Będziesz mnie tak odcisnąć tutaj? Dobra, zarzucimy heala. No i co tutaj mogę zrobić? Chciałbym zająć tę wdowę z tyłu. Trzeba ją zabić, ona tak ciśnie.
Oh shit, jak mnie tutaj... Ile ludzi mnie goni w ogóle. Fuck my life. Tak było blisko. Dobra, ale mamy ultimate'a. Naładowaliśmy tym damage'em, który tutaj wyrządziliśmy. No i będziemy starali się w tym momencie ustawić gdzieś tam za tankiem i mam nadzieję całkiem sprawnie wykorzystać naszą super umiejętność, żeby nie powtarzać już ultimate'a, bo ktoś mi wytknął w komentarzu, że ultimate to nie jest zbyt dobre. O, tutaj leci. Pięknie, mamy to.
Widzę was.
Triple kill, motherfuckers. No i co teraz powiesz? Co teraz powiesz, Widowmaker? Super. Super, właśnie to chciałem zrobić. Troszkę powiem wam, że zdziwiłem się, że chyba bardzo poczuła się pewnie, bo ja na jej miejscu troszkę bym się wycofał gdzieś tam za tarczę Reinharda. Czasem ona bardzo pewnie próbowała mnie zdjąć jeszcze zanim tutaj cokolwiek jej się uda. Oj, dajmy heala, dajmy heala naszym. Dobra, póki będziemy trzymać tę wdowę... Oj, tam jest wdowa, nie? Tam jest ten ziomek. 5 zabójstw, dobra. Leci tu? Czy ja pierdzielę? Nie mam pytań. Co to było? Ten gość jest naszym mistrzem po prostu.
Zwalniam cię ze służby.
Upsik. Dobra, super, udało się ją zdjąć. Jeszcze jedna wdowa. Ale to już jest ta gorsza. To nie jest ta wdowa, której tak bardzo nienawidzimy. Oj, nie zabij mnie, proszę. Super. Super. Chciałem właśnie...
Widzę was.
No, liczę tutaj na bardzo dużego killstreaka, szczerze mówiąc, i dlatego właśnie mówię o tym, że cieszę się, że udało mi się przeżyć. Starajmy się jak największy damage tam zrobić. O, super, odpalił się wilk. Super.
Fajnie. Tutaj mamy minę. No i cel zajęty. Wow, super. 19 likwidacji. Nie wiem, ile ostatecznie udało mi się zrobić zabójstw pod rząd, znaczy z rzędu, ale naprawdę, naprawdę fajna runda wyszła tutaj. No i mam nadzieję, że uda się utrzymać. Właściwie zostanę na Soldierze, naprawdę. Mówię wam, naprawdę fajnie to wygląda i to, o czym wcześniej powiedziałem, on się sprawdza właśnie w parach i to jest całkiem ciekawe, ponieważ jest to naprawdę mocna postać. Taka ciekawostka. Ostatnio pojawił się na Kotaku artykuł, w którym no, redaktorzy tego serwisu postanowili jakby uszegregować bohaterów od najgorszego do najlepszego, nie? Co jest w ogóle od razu absurdalnym pomysłem jakby w tego typu grze, gdzie tak naprawdę balans, no nie oszukujmy się, wygląda naprawdę nieźle. Wygląda naprawdę nieźle. No i w grze, w której jakby założenie jest takie, że jeden bohater nie może być tak zwyczajnie lepszy. Co oni, ile tych wdów? Nie może być po prostu lepszy od drugiego, tylko działa to po prostu na zasadzie kamień, papier, nożyce, nie? Oh shit. To było mocne. No dobra, będzie fajny mecz dzisiaj. Będzie fajny mecz. W ogóle polecam wam ustawić sobie kropkę na celowniku. Ja na początku trochę to bagatelizowałem, gdzieś tam słyszałem, że niby spoko, ale tak nie byłem szczerze mówiąc przekonany. Wow, zabiłem ją. Oj. Oj, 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 oj. Fuck. Gdzieś tam się jeszcze delikatnie pokazałem, udało jej się mnie zabić, ale shit, to jest tak mocna, fajna, uniwersalna postać ten Soldier. On tak naprawdę sprawdzi wam się w każdym trybie gry.
Walczę do końca.
Jest bardzo fajny, mocny na pchaniu payloadu, o czym ostatnio też rozmawialiśmy z jednym z widzów. O, no ale mnie huntują, shit. Shit, dwie, znaczy no w ogóle mają cztery wdowy, tak? Nowa meta, po raz kolejny doświadczamy nowej mety, ale naprawdę chyba zauważyli, że
Walczę do końca.
tutaj troszkę nieźle działam tym Soldierem. Postanowili coś tym zrobić.
Wizjer taktyczny aktywny.
Chwali się, że zauważają. Oh shit. Serio? Serio tutaj też? Czy ja mogę mieć odrobinę spokoju? Fuck, chciałem zdjąć tę minę, ale baiter. Ale baiter. Dobra, jeszcze chwila, mamy ultimate'a. Jak będziemy skakać jak głupi i odpalimy tego ultimate'a, to uda się zdjąć wszystkie te wdowy. Także na spokojnie, czekajmy na swoją chwilę po prostu. Tak czy inaczej, wdowami to oni nie zdobędą punktu raczej. Oni mogą gdzieś tam. Oh shit. Dobra.
Jeszcze ktoś coś? Okej.
Chodźcie tutaj, wyleczcie się.
No i GG. Już chyba się koledzy poddali po poprzedniej rundzie, po tej pierwszej, w której naprawdę, naprawdę nieźle graliśmy. Wow, bardzo mi się podobał ten mecz.
Najlepsze zagranie meczu.
No ale Area, tak, Area, ten snajper na początku naprawdę mnie przeraził. Jak ją zobaczyłem, to mówię, oho, okej, to już pograliśmy. Właśnie o tym mówiłem. <clears throat> To jest w ogóle też ciekawa sprawa. Taka druga w sumie ciekawostka. A, słuchajcie, nie dokończyłem tej ciekawostki z... Ach, no przepraszam, muszę dać sobie dzisiaj, no muszę. Jako że chyba pierwsza runda nie była taka długa, to dokończę wątek. Tak na koniec, jeśli ktoś chce posłuchać, no to zapraszam, jeśli nie, no to można już wyłączyć film. Tak, także kończąc ten temat o artykule z Kotaku. Tam, słuchajcie, sklasyfikowano żołnierze na samym dole. Na samym dole rankingu. Co ciekawe, a właśnie w ogóle sam pomysł takiej klasyfikacji jest absurdalny, ale jak widzicie, no sprawdza się naprawdę, naprawdę nieźle i nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, żeby go tak nisko gdzieś tam usadowić i w ogóle skąd pomysł na tego typu artykuł. Wiadomo, clickbaity, ale naprawdę jest to mocna postać i bardzo taka, wiecie, uniwersalna, bo tutaj ma jakiegoś heala, może wspomóc sojuszników, ma stały damage, może ciągle pchać do przodu. No a wiecie, możecie też podwajać tak naprawdę, dwóch soldierów to jest też miazga, też świetna sprawa, także polecam próbować, fajna sprawa. No i to właściwie na tyle. Pewnie gdzieś tam zgubiłem jakiś wątek, ale musicie mi wybaczyć. I w następnym filmie, już drugim z kolei, w którym próbuję, dokończę wątek tego promeczu, o którym tam mówiłem z dwa filmy temu. Ja wszystko pamiętam, wiem, zapomniało mi się, Tom Tom mi o tym przypominał w komentarzu, także mam na uwadze, dokończę. Także tyle. Dzięki za uwagę, na razie, cześć, pa i do usłyszenia.